Zabierzemy dziewięćset milionów, a jedzenie będzie takie samo. Kto w to uwierzy? Do dymisji.
Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Przed wyborami, zgodnie ze swoim politycznym motto cóż, cóż szkodzi obiecać, mówiliście: zdrowie będzie świętością, nie będzie żadnych limitów. A tymczasem zamykacie oddziały, matki wysyłacie na sory, aby tam rodziły, wprowadzacie limity, czyli wprowadzacie prywatyzację tylnymi drzwiami. Stary pomysł Platformy Obywatelskiej kręcenia lodów na służbie zdrowia wrócił. W Hrubieszowie już jest testowany. Kolejne szpitale wstrzymują przyjęcia, a uśmiechnięta koalicja mówi, że rząd działa odpowiedzialnie. Wy tak poważnie? Składam wniosek formalny o przerwę. Informację pani minister zdrowia, które szpitale już wstrzymały przyjęcia, a które zrobią to w przyszłym tygodniu. Dziękuję.
Dziękuję. Wniosek przeciwny. Pan, bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, żadnych przerw, nie ma na to czasu. Trzeba ratować to, co jeszcze da się uratować w tym systemie. Przez waszą nieudolność tylko do końca roku w polskich szpitalach będzie dobre jedzenie. Dziurę, którą pani Leszczyna zostawiła, trzeba będzie łatać świeżym mięsem i warzywami. Tak to będzie wyglądać. Zamiast tego wróci suchy chleb i stara szynka, a za błędy tego rządu zapłacą wszyscy pacjenci. Panie Domański, do pana dwóch gabinetów codziennie dostarczają świeże owoce, a pan to zabiera ludziom, zwykłym ludziom, którzy cierpią w chorobie. Jak wam nie wstyd, jak wam nie wstyd robić takie rzeczy? A jeszcze dzisiaj wychodzi Donald Tusk i mówi co? Że zabierzemy dziewięćset milionów, a jedzenie będzie takie samo. Kto w to uwierzy? Do dymisji, nim ludziom się stanie prawdziwa krzywda. Dziękuję.
Dziękuję. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu dwudziestu dziewięciu posłów, za sto dziewięćdziesiąt osiem, przeciw dwieście dwadzieścia osiem, wstrzymały się trzy osoby. Sejm wniosek odrzucił. Bardzo proszę, pan poseł Czesław Hoc, Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.
Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie.
Zgłaszam wniosek formalny o stwierdzenie kworum. Pytanie do pani minister zdrowia i ministra finansów w aspekcie haniebnej listy grozy dotyczącej oszczędności kosztem zdrowia i życia pacjentów. Pytanie, na ile wyceniliście powikłania, niekiedy śmiertelne, spowodowane opóźnionym rozpoznaniem choroby nowotworowej, bo ograniczyliście badania tomografii komputerowej, rezonansu magnetycznego i pozytywnowej, pozytywnowej tomografii emisyjnej? Drugie pytanie, na ile wyceniliście utratę wzroku, ponieważ ograniczacie operację zaćmy, operację witrektomii, a więc operację ratowania wzroku ostatniej szansy w chorobach siatkówki, czy też trabekulektomii, operację jaskry. Ile według was kosztuje zdrowie i życie ludzkie? Czy dziesięć badań tomografii komputerowej, może pięć badań rezonansu magnetycznego, a może dwa badania pozytywnowej tomografii emisyjnej?
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Pamiętajcie, zdrowie i życie to jest, są bezcenne.
Dziękuję bardzo.
Zdrowie jest najwyższą wartością społeczną, a życie jest sakrum i świętością.
Dziękuję. Dziękuję.
Quo.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Maciej Konieczny. Panie pośle, nie było wniosku, więc nie.
Był wniosek formalny.
Nie.
Było stwierdzenie kworum.
Był wniosek o stwierdzenie kworum? Przepraszam serdecznie, panie pośle, wniosek przeciwny.
Dziękuję, panie marszałku, panie premierze, panowie premierzy, szanowni państwo. Polska reforma, Polska potrzebuje reformy zdrowia, ale jak o służbie zdrowia mówią pisowcy, którzy przez lata swojego rządu robili wały na respiratorach, wały na maseczkach, robiliście wały na szpitalach tymczasowych. Oprócz tego robili, to pan Cieszyński to jest idealny człowiek, który powinien o tych wałach mówić. Nie tylko tu, ale i w prokuraturze. Wy robiliście interesy lewe na tych rzeczach, a my realnie naprawiamy polską służbę zdrowia. I jak mówicie o dziurze, to ja tę dziurę nazywam pisowską dziurą. To, się, to jest wasza dziura. Po pierwsze, wprowadziliście ustawę bez pokrycia finansowego. Przerzuciliście koszty ratownictwa i leków dla seniorów z budżetu na N F Z. A co my zrobiliśmy? Co zrobiła pani minister Leszczyna? In vitro osiem tysięcy dzieci. Znieczulenie okołoporodowe.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
Leczenie endometriozy.
Panie pośle, dziękuję.
To są realne działania, które...
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję bardzo. Obecnie przystąpimy do stwierdzenia kworum. Proszę o naciśnięcie przycisku w celu potwierdzenia obecności na posiedzeniu. Dziękuję.
Obecnych czterysta dwadzieścia dwie osoby, mamy kworum. Bardzo proszę. Pan poseł Maciej Konieczny, koło Razem. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Właściciel, firma ArcelorMittal, podjęła decyzję o zamknięciu Huty Królewskiej w Chorzowie po ponad dwustu latach działalności zakładu. Huta związana była nierozerwalnie z historią miasta. Przetrwała cały wiek dziewiętnasty, przetrwała dwie wojny światowe, przetrwała kryzys lat trzydziestych, przetrwała komunę, przetrwała nawet rządy Leszka Balcerowicza. A wiele wskazuje na to, że dokończy swojego żywota za waszych rządów. I tu nie ma przypadku, bo sytuacja całego polskiego hutnictwa jest dramatyczna. I to nie jest kwestia, że tak działa wolny rynek, bo Polska przegrywa konkurencję z niemieckimi hutami poprzez bardzo potężne subwencje do produkcji rządu niemieckiego. W Polsce brakuje polityki przemysłowej, brakuje tego wsparcia. A tymczasem premier Donald Tusk nie potrafi znaleźć nawet chwili, żeby spotkać się z hutnikami. Panie premierze, niech pan ma odwagę, niech pan spotka się z hutnikami i porozmawia z nimi w końcu o przyszłości polskiego hutnictwa.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję bardzo. Pan poseł Łukasz Osmalak, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo, szanowni obywatele. Tak często z tej mównicy pada tak wiele niefajnych i niepozytywnych słów. Ja w imieniu parlamentarzystów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt chciałbym złożyć najlepsze życzenia wszystkim Barbarom. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Chciałbym złożyć najlepsze życzenia wszystkim górnikom, wszystkim tym, którzy pracują na kopalniach. Drogie karlusy, nasze chłopcy, tyle wyjazdów, ile zjazdów. Szczęść, bo, szczęść wam Boże i trzymajcie się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja. Zapraszam, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chciałbym złożyć wniosek formalny o odroczenie obrad. Natomiast chciałem to dać jako czas na to, aby minister spraw zagranicznych przygotował bardzo wyraźną i kategoryczną odpowiedź na proceder, który dzieje się na Litwie, czyli zamykanie kolejnych szkół, kolejnych polskich szkół. To jest szowinizm, który spotyka naszych obywateli, naszych rodaków, którzy mieszkają za granicami Rzeczypospolitej. Gruchnęła informacja o likwidacji gimnazjum imienia Longina Kołomowskiego w Połukniu w rejonie trockim. I uważamy, że jest to akt szowinizmu oraz działaniem na szkodę relacji polsko-litewskich. Ten wniosek miał, być, miał dać czas ministrowi spraw zagranicznych na to, aby przygotował taką reakcję, no ale jak widać, posiedzenie Sejmu jakoś nie przeszkadza ministrowi, ponieważ go tu obecnie nie ma.
To trzeba w tym momencie zareagować bardzo kategorycznie, ponieważ te akty szowinizmu litewskiego rządu wobec Polaków są nie do zniesienia i musi być reakcja. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Ale głosujemy, trzeba było się wcześniej zgłosić. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć guzik. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterysta trzydzieści jeden osób, za sto sześćdziesiąt pięć, przeciw dwieście sześćdziesiąt, wstrzymało się sześć osób. Sejm wniosek odrzucił. Bardzo proszę pana posła Romana Fritza, Konfederacja Korony Polskiej. Zapraszam.
Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. Szczęść Boże wszystkim górnikom, oczywiście, tylko nie, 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 nie pomagacie, tak? Nie pomagacie górnikom, nie życzycie im tak dobrze. Fajnie, dzięki. Dzięki w imieniu górników. Górnicy to sobie zapamiętają. Natomiast poprzednio omawialiśmy punkt dzisiaj odnośnie właśnie likwidacji polskich kopalń. To się trochę inaczej nazywało, ale nie uzyskałem odpowiedzi na pytanie. W związku z tym zwracam się do was, szanowni ministrowie, do premiera, aby tutaj, tutaj wszystkim nam odpowiedział, czy i dlaczego polski rząd łamie umowę społeczną z dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie jest w aneksie napisane wyraźnie, że elektrownia Rybnik ma być czynna do dwa tysiące trzydziestego roku. Przy czym dowiadujemy się, że niestety będzie zamknięta w roku pańskim dwa tysiące dwudziestym siódmym. Proszę o odpowiedź. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Pani posłanka Paulina Matysiak, niezrzeszona. Zapraszam panią posłankę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Być może Państwo już wiedzą, ale media podają, że drugiego grudnia dyrektor stacji T V P Wilno poinformowała pracowników, że budżet Telewizji Wilno, kanału i portalu Telewizji Polskiej skierowanych do Polaków na Litwie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zostanie obcięty o około siedemdziesiąt procent. Dzisiaj usłyszeliśmy, że nie będzie to siedemdziesiąt procent, będzie lepiej, tylko czterdzieści procent, proszę się nie martwić. I drodzy Państwo, ten budżet ścięty o czterdzieści procent będzie miał przełożenie na liczbę etatów i na jakość przygotowywanych materiałów. Niestety ministerstwo nie jest w stanie powiedzieć, jakie to będzie przełożenie. Nikt nie wie, nikt nie policzył, nikt nam nic nie powiedział. Zmniejszenie finansowania to poważny błąd geopolityczny, którego efektem będzie osłabienie znaczenia i podmiotowości polskiej społeczności na Litwie i stabilności całego regionu. Telewizja Wilno to jest silny, obecny głos polskiej społeczności I takim głosem musi zostać.
Pani posłanko, dziękuję. Pan poseł Grzegorz Napieralski, Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Już drugi raz dzisiaj z tej mównicy powiem do Polek i Polaków taką gorącą prośbę: nie wierzcie tym hipokrytom z PiSu, którzy żerują na waszych uczuciach. Bardzo was proszę, nie wierzcie. Osiem lat rządziliście, ja już nie będę się pastwił nad waszymi aferami. Jak zniszczyliście szpitale covidowe, ile wyprowadziliście pieniędzy. Ale przypomnę jedną rzecz, hipokryci. Jak zostawiliście dziurę budżetową, miliardową dziurę budżetową w N F Z-cie. To my ją naprawiamy, to my ratujemy system. I chcę powiedzieć jeszcze najważniejszą rzecz dzisiaj, szanowni państwo, nie zakrzyczcie tego. Nie zakrzyczcie tego. Zwracam się do Polek i Polaków. Pójdziecie do lekarza, będziecie przyjęci do szpitala, będą dla was leki, będzie pomoc państwa, a oni kłamią. A wy musicie przeprosić, a nie robić to, co robicie. Żerować na ludzkich uczuciach. Wstyd!